Witam Was ponownie po <clears throat> jednym lub dwóch dniach. Jest, cały czas przygotowujemy się do matury z matematyki rozszerzonej i mam kolejne zadanie, które jest dosyć podobne do tego, które było poprzednio rozwiązywane. Takie zadanie optymalizacyjne. Czyli znowu pytanie, jak dobrać pewne odległości, warunki, punkty w zadaniu, żeby pole było jak największe. Konkretne zadanie polega na tym, że mam tutaj trapez, który ma jedną podstawę równą a oraz bok równy a, natomiast nie znamy długości tej dolnej podstawy i właśnie tą długość możemy sobie regulować, czyli możemy tworzyć takie, takie jak gdyby trapezy troszkę bardziej płaskie i troszkę bardziej pionowe, czyli o, wyż-, o większej wysokości i o mniejszej wysokości. Warunkiem jest tylko to, że te dwa boki i ta górna podstawa są sobie równe. Tam w zadaniu akurat w zbiorze zadań było, że wynosi sześć, a ja sobie tak zrobiłem ogólnie, żeby wynosiła a. No i trzeba obliczyć pole, czyli trzeba zobaczyć, który z takich trapezów będzie miał największe pole. Wobec tego starym sposobem. Dzisiaj prosiliście mnie, żeby było trochę szybciej, żeby było trochę zwięźlej. No dobra, postaram się. Wobec tego tak, pierwszy krok to jest wyznaczenie jakiejś pojedynczej zmiennej niezależnej, od której będziemy wszystko inne uzależniać. Ja proponuję, że ten odcinek x będzie tą zmienną, czyli, czyli ta część, która wystaje poza, poza podstawę z każdej strony. Dobrze. No i tak, jakie jest pole trapezu w ogóle według wzoru? No to to jest wiadome. Pole trapezu to jest tak, podstawa górna plus podstawa dolna przez dwa, czyli jakby taka średnia z tych podstaw razy h. W naszym przypadku przy takich oznaczeniach mamy tak, podstawa górna to jest a, podstawa dolna wiadomo a plus dwa x, bo to jest symetryczne, tutaj też będzie x, yy, więc jest bardzo łatwo. Natomiast no, ta wysokość h, no ona jest trochę trudniejsza, ale no, oczywiście trójkąt prostokątny, czyli h jest tam pierwiastkiem z a kwadrat minus x kwadrat. Wobec tego cała, całe pole uzależnione od tego x, przy czym a jest parametrem, a jest taką jakby znaną stałą, tylko x jest zmienną niezależną, która <clears throat> się może nam zmieniać, no będzie, będzie takie, p od x równa się po prostu to razy h. Tylko że tak, tylko że mm, Ta podstawa plus ta podstawa przez dwa to tak naprawdę da a plus x. No, gdybyśmy ten trójkąt przełożyli tutaj, zrobiliśmy z tego prostokąt, więc tak naprawdę <clears throat> podstawą tego prostokąta jest a plus jedno x, nie? I mnożymy to razy wysokość, a ta wysokość niezmiennie wynosi a kwadrat minus x kwadrat. I oczywiście od razu tu sobie spojrzmy na dziedzinę. Dziedzina jest ważna, nie? Wydaje mi się, że będziemy rozważać takie trapezy od takiego, o tym, o tym polu, o tym, o tym bocznym, bocznej krawędzi prawie pionowej, do no jakby zupełnie płaskiego. Nie? Czyli że ta, ta bok, bok boczny jest równoległy do, do podstawy i wtedy przestaje to być trapez, tylko to jest taki odcinek, nie? Trapez się zupełnie spłaszczył. Wobec tego na pewno o, na pewno x będzie, no powiedzmy, równe zero, ewentualnie tak, wtedy będzie kwadrat, ale wiemy, że to nie jest odpowiedź, bo jak zaczniemy ten kwadrat poszerzać, to na pewno jego pole się zwiększa, to już tak czujemy. Więc x, no a x no maksymalnie mógłby osiągnąć, powiedzmy, wartość tego a, chociaż właściwie to lub równe to nie dam, bo, bo jednak żeby jakieś pole było. No oczywiście, jeżeli x będzie równe a, to, to trapez będzie płaski i będzie pole równe zero, a ono raczej nie wygląda na maksymalne. Jakikolwiek inny trapez ma większe pole. Dobra, znowu się za bardzo rozciągam, tak? <clears throat> To jest funkcja, która, która nam pozwala wliczyć pole, jeżeli znamy to x, jeżeli założymy sobie jakiś x. Żeby szukać maksimum czy minimum takiej funkcji, musimy oczywiście zrobić z niej pochodną. No i to jest główna tutaj sprawa w tym zadaniu. P' od x. Teraz tak, przypomnijmy sobie, może na zielono sobie przypomnimy, to jest iloczyn, nie? Wobec tego, tak tu napiszę jakoś gdzieś, f razy g pochodna, to jest, jak to tam było? To jest pochodna pierwszego razy drugie plus y, pierwsze razy pochodna drugiego, nie? Raz występuje przy jednej, raz przy drugiej pochodna. Dobra. Wobec tego spróbujmy to policzyć, aż to będzie znowu trwało. Pochodna pierwszego z tego jest jeden, więc, więc pierwszym wyrazem będzie po prostu a kwadrat minus x kwadrat, a pierwsze razy pochodna drugiego. No więc znowu pochodna z pierwiastka. Pierwiastek z x i pochodna. X to jest potęga jedna druga, więc ona idzie przed, przed ułamek, a sama potęga się zmniejsza o jeden, wynosi minus jedna druga. Krótko mówiąc, to jest jeden przez dwa takie pierwiastki. No więc dobrze. Więc tu będzie... Ała! Prawie mi spadło, ale jeszcze się nic takiego nie stało. Jeszcze nie słychać. O, to będzie taki bloopers. Yy, więc tu mamy tak. jeden przez dwa takie pierwiastki. Ale uwaga, to jest nie tylko pierwiastek, ale w środku jest jeszcze funkcja, więc pochodna wnętrza. Wnętrze ma pochodną jaką? No dwa idzie przed, przed x minus dwa x, nie? Razy minus dwa x. Dobra. To trzeba wszystko tutaj jakoś wymnożyć. Tak. No i rozwiązaniem. Rozwiązanie jest wtedy, kiedy x' od x równa się zero, czyli całe to. Dobra, tutaj martwimy się, czy w mianowniku nie będzie zera, prawda? Wobec tego nie możemy dopuścić, żeby a było równe x, bo wtedy to się odejmie do zera, wobec tego tutaj rzeczywiście ta nierówność musi być ostra. Dobra, iloczy, ułamek jest równy zero, jak góra jest równa zero. Wobec tego mamy takie równanie minus ax plus a kwadrat równa się zero. Równie dobrze można tam zamienić te, te znaki na przeciwne. Nic nam nie zaszkodzi, więc tu będzie plus, a tu będzie minus, dlatego że przyrównałem to do zera. Sam, sama pochodna oczywiście będzie chciała mieć przeciwny znak. Trzeba to rozwiązać. Nie będę teraz to... No dobrze. W, tu widzimy, że tak. No jedno z rozwiązań jest, znowu nie pasuje nam do warunków zadania, bo, bo to x no nie może być ujemne. Przynajmniej nie rozważamy takiego x ujemnego. Wobec tego to rozwiązanie sobie przekreślimy. Dostajemy rozwiązanie x równa się jedna druga a. To jest argument, dla którego pochodna jest zerowa. Wobec tego funkcja osiąga ekstremum, a skądinąd, gdybyśmy sobie zobaczyli przebieg tej, tej głównej funkcji, to widać było, że to jest, że to jest maksimum. I to jest, i to jest zupełnie, zupełnie logiczne, ponieważ tak, gdybyśmy mieli na przykład taki, ten trapez taki, gdy x równa się zero, to on jest kwadratem, no to wtedy ma oczywiście a kwadrat i, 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 i to jest takie pole. Jeżeli ten trapez będziemy rozszerzać, to widać, że to pole jest trochę większe, a jeżeli go rozszerzymy tak do granic, no to już zacznie się znowu zmniejszać i tu już będzie prawie zero. Więc to x wynoszące jedna druga a, czyli coś takiego, nie? Tu a, tu jedna druga a, wtedy widać, że ten kąt będzie sześćdziesiąt stopni, to to jest ten optymalny kąt. No i mamy rozwiązanie. Yy, tak, taki trapez ma największe, największe pole. Gdyby je chcieć obliczyć z tego wzoru, no, czyli jeszcze raz tu za wolno mi to idzie. Pierwiastek z trzech przez dwa, kolejne a, no i w sumie jest trzy czwarte pierwiastek z trzech razy a kwadrat. Dobra. Yy, tyle wynosi, tyle wynosi to, to pole. I teraz tak, no trzy czwarte z pierwiastka, pierwiastek trzy to jest jeden siedem z kawałkiem, trzy czwarte z tego, no to będzie na pewno więcej niż jeden, prawda? Wobec tego to pole jest rzeczywiście większe niż to początkowe pole a kwadrat, a potem będzie maleć do zera. Dobra, i to było jedno rozwiązanie tego, tego zadania. Ile my tam mamy już minut? Już jest dwanaście? Hmm, tragedia. Naprawdę chciałem, żeby było krócej. Yy, <laughs> zaraz się zaczną te przeboje z moim telefonem, zacznie mi yy, przerywać nagranie i będę to dokręcał. Będzie znowu sieczka. Może nie. Yy, dobra. Moglibyśmy również yy, pomyśleć, że jakiś inny parametr mógł być. Dobra, teraz yy, druga część. Otóż chciałem Wam pokazać, że to samo zadanie można zrobić yy, przyjmując inną zmienną niezależną i możemy sobie trochę wejść w trygonometrię, czyli powiem, że na przykład badamy, jaki kąt będzie przy podstawie, czyli ten. Oczywiście tradycyjnie kąt alfa, jak żeby inaczej. Czyli teraz zapytamy, dla jakiego kąta alfa to pole będzie maksymalne. W tym momencie no, trzeba by powyrażać te wszystkie składniki pola za pomocą zmiennej alfa, czy też raczej funkcji jej trygonometrycznych. No cóż, w tym momencie tak, wysokość będzie wynosiła, no tu jest kąt prosty, to jest sinus alfa, natomiast podstawa będzie miała długość No jedna będzie miała długość a, a druga będzie miała długość a plus dwa kosinusy alfa. No, no bo ten x, tak krótko mówiąc, ten x będzie wynosił a razy kosinus alfa. Czyli y, będzie można pole dla alfa wyliczyć takim wzorem, że to jest to samo co tutaj, czyli a plus x, czyli a plus ten odcinek, czyli a plus a razy kosinus alfa razy sinus alfa. Myślę, że to jest, to jest dobrze rozmnożyć. Znaczy a oczywiście trzeba wyłączyć przed to wszystko. No i sobie to rozmnożymy. Więc to się dalej równa a razy yy, będzie po prostu sinus alfa plus cosinus alfa razy sinus tego alfa. To jest, to jest wzór na pole trapezu. Uzależniliśmy to tylko od, od tego kąta alfa. No tak, kąt alfa znowu, on musi należeć od, wiecie, ten, ten kwadrat, to wtedy kąt alfa wynosi dziewięćdziesiąt i nawet go tutaj dopuścimy. Natomiast ten płaski trapez, no to jest zero, ale nie dopuścimy tego zera, tak jak było tutaj. I główna część tego zadania, oczywiście poza tym pomyśleniem, o co tu chodzi, polega na tym, że liczymy pochodną z takiej formuły. A oczywiście wyłączamy, ja za chwilę o nim zapomnę, ale póki jeszcze pamiętam, no to pamiętam. Yy, przypominamy sobie pochodne funkcji trygonometrycznych, nie? Z sinusa jest cosinus, z cosinusa jest minus sinus, bardzo prosta sprawa. No więc pochodna pierwszego, znaczy pochodna tego wyrazu to cosinus alfa. Tu mamy pochodną iloczynu, ale iloczyn już sobie omawialiśmy, czyli pochodna pierwszego drugie, pierwsze pochodna drugiego. Pochodna pierwszego to nam się tutaj robi minus sinus alfa razy to, co było, czyli sinus alfa. No nie wiem, jaki będzie znak, ale napiszę na razie plus. Pierwsze, czyli cosinus alfa razy sinus razy sinus alfa. O, zamykamy nawias, żeby to A było zamknięte. No, czyli tutaj mamy, no i już się oczywiście pomyliłem. Oczywiście cosinus normalnie, a sinus pochodna, czyli te drugi, ten drugi wyraz to jest, to jest cosinus. I nie będę musiał robić edycji filmu i mówić tego jeszcze raz. Dobra. No i pytamy, kiedy coś takiego jest równe zeru.
Czyli a sobie już pomijamy, bo wiadomo, a można wyłączyć przed a nie jest zerem w szczególności. Więc tak, więc mamy wzór cosinus alfa minus sinus kwadrat alfa plus cosinus kwadrat alfa ma się równać zeru. To jest warunek, takiego alfa szukamy, bo to będzie odpowiedź na nasze pytanie. To sobie troszkę poprzekształcamy, bo to jest akurat takie sympatyczne na tych funkcjach trygonometrycznych. Yy, więcej jest tutaj tych kosinusów, no to pójdziemy w te kosinusy. Skoro sinus kwadrat plus cosinus kwadrat równa się jeden, ale nie patrzcie tutaj, bo to są różne znaki, oczywiście to, tego, tego nie zastosuję do tych dwóch wyrazów. Skoro sinus kwadrat i cosinus kwadrat plus to jest jeden, no to sinus to jest jeden minus cosinus. Jak mam z minusem, to będzie mm, cosinus kwadrat minus jeden. Żeby było szybciej, już napisałem. Zobaczcie, że ten wyraz to minus to, to jest różnica kwadratów. Rozbiłem to na iloczyn sumy i różnicy. Natomiast z tego i z tego wyrazu wyciągnąłem to cosinus alfa. I co? I powstał nam wspólny czynnik tu. No to jeszcze raz go wyciągnę. Z tego się zrobi cosinus alfa minus jeden, bo tak było, a to drugie straciło ten wyraz, jest sam cosinus alfa. No pięknie. I jeszcze tak. Ojej, przestałem pisać alfa tutaj. Plus jeden razy y, dwa cosinus alfa minus jeden równa się zero. No i to jest teraz fajne, bo już doprowadziliśmy to do postaci iloczynowej. Wobec tego to jest zerem jak to jest zerem lub to jest zerem. W tym przypadku cosinus alfa musiałby się równać minus jeden. To będzie takie lub. A tutaj no dwa cosinusy minus jeden jest zero, czyli dwa cosinusy równa się jeden przez dwa, czyli cosinus alfa musi się równać jedna druga. Mm. Cosinus jest minus jeden, wiecie, góra, środek, dół. Jest dla pi. No i to nie bardzo chcemy, żeby, żeby, ten, żeby ten kąt był cały pi, bo w tym momencie no to już jest poza tą dziedziną, więc to odrzucamy. Natomiast to rozwiązanie jest fajne. No to rozwiązanie oznacza oczywiście, że alfa równa się jedna druga, to jest nie, czyli góra i pi trzecich.
Pi trzecich, czyli sześćdziesiąt stopni. I to uwaga, sześćdziesiąt stopni to jest dokładnie to samo, co wyszło nam tutaj. Gdzie ja mam tą liczbę? X wynosi jedna druga a, nie? Tu jest jedna druga a, tu jest całe a, wobec tego ten kąt na pewno wynosi sześćdziesiąt stopni. No bo właśnie jego, jego kosinus to do tego wynosi jedna druga, tak jak tu. Więc to jest rozwiązanie i ono jest równorzędne, równo y, tożsame z tym poprzednim rozwiązaniem, mimo że żeśmy wybrali sobie inną zmienną niezależną. No i po prostu nasza sprawa, czy chcieliśmy liczyć na pierwiastkach, czy funkcjach wielomianowych, czy wolimy liczyć na, na mm, funkcjach trygonometrycznych i ich funkcjach, i ich pochodnych. Dobra. Oczywiście gdybym podstawił to do tego wzoru tutaj, no to nam wyjdzie to, co nam wyszło. A może jeszcze spróbuję. Dobra. Pole. Tu chyba brakuje kwadrat w międzyczasie. Po prostu tutaj jest przecież, prawda? Wysokość to nie jest sam sinus, tylko razy a. I tutaj nam musiał powstać kwadrat. O, i się tutaj poprawiłem już. Dobra. Pi, pi trzecich. Wobec tego sinus tam wynosi, tutaj już podstawię, pierwiastek z trzech przez dwa, prawda? Plus kosinus wtedy wynosi jedna druga, to wiadomo, i sinus w dalszym ciągu wynosi pierwiastek z trzech przez dwa. To są w ogóle części już czwarte, tylko tutaj razy dwa, czyli dwa pierwiastki z trzech i jeden pierwiastek z trzech. To w sumie jest trzy pierwiastki z trzech. No i tam oczywiście razy a kwadrat już zawsze. No i tym sposobem, zobaczcie, dokładnie, o, tu się zgadza. Po to to liczę, żeby pokazać, że pole tego y, trapezu będzie miało właśnie tę wartość. Dobra. Yy, no to dzisiaj poszło bardziej jak z płatka. Telefon się nie buntował, nie, nie działy się jakieś rzeczy, nie będę tego musiał długo montować. Yy, no cóż, myślę, że myślę, że jak zwykle yy, poproszę o dalsze pytania, ewentualnie, jeżeli jeszcze zdążymy przed tą maturą, chociaż nie wiem. Yy, I yy, I po prostu znowu, jak zwykle, życzę, życzę powodzenia, życzę dobrego przygotowania i świetnej zabawy przy rozwiązywaniu tych zadań z matury rozszerzonej. Ale się teraz naraziłem. I pozdrawiam wszystkich ludzi typu E, etrapez, matemaks i wszystkich takich wyjadaczy internetowych. Ja tylko sobie tam pomagam moim znajomym, którym udzielam korepetycji i dlatego to nagrałem. Pierwsza linia. Hot szesnaście Challenge dwa. Tak sobie napisałem. Dobra, dzięki Wam wszystkim. Zabieram się do wysyłania tego na neta.